Cześć, tu Bork, RetroGralnia i konsola Zhiliton. Całkiem nie tak dawno temu Frabi pokazywał nam klona Sega Mega Drive, którego zakupił chyba na Allegro. Myślał, że będzie to być może jakiś fajny klon z jakimiś fajnymi grami. Niestety okazało się, że tak nie jest. Ale chyba to, co mam właśnie teraz dla Was, właśnie będzie czymś takim. Jest to podarowana przez Yaxesa konsola Zhiliton. E, <laughs> cokolwiek by to nie znaczyło. Yaxes znalazł ją w swojej piwnicy i jeszcze nigdy do tej pory jej nie otwierał. E, Zobaczmy, co znajduje się w tym ślicznym pudełku. Pierwsze, co tam się rzuca w oczy, to konsola, która wygląda trochę podobnie jak Sega Mega Drive, chociaż jak widzicie jest trochę bardziej płaska, prawda? Zdecydowanie bardziej płaska. Ma też tutaj jak Sega Mega Drive jakieś pokrętełko głośności, które chyba nic nie robi. Ma przycisk power, znaczy reset, przycisk, przycisk power. Z tyłu, z tyłu na szczęście zwykłe wyjścia e, wideo. Z przodu trzy porty, dwa porty na joystick, jeden port na e, jeden port na pistolet. Już pewnie domyślacie się, co to jest. Zhiliton ten to jest najprawdopodobniej, albo na pewno e, klon po prostu e, Famicoma. Tylko wzorowany, wzorowany na Sega Mega Drive. Jak bardzo to wzorowanie jest, że tak powiem, pociągnięte, widać chociażby w instrukcji, która znajduje się w pudełku. Jeśli ktoś z Was widział instrukcję do Segi Mega Drive, to od razu pozna, że właściwie y, wygląda ona identycznie, jeśli chodzi o taki typowy design, design instrukcji. To są dwie rzeczy, które mamy w pudełku. Trzecią rzeczą jest taki cartridge. No, trochę wygląda jak cartridge do Mega Drive'a, ale w środku, w środku znajdziecie zupełnie coś innego. Znajdziecie tutaj cartridge do Pegasusa. Cartridge do, cartridge do Pegasusa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym. Yy, dalej możemy znaleźć, o, zasilacz. Taki typowy zasilacz yy, dziewięciowoltowy, jak do wszystkich Pegasusów, podłożę go. A dalej wam coś pokazać ciekawego, właśnie to, że ta konsola nigdy nie była wyciągana. Tada! Wszystkie rzeczy są jeszcze w środku przypięte e, takimi kabeleczkami, także ona jeszcze nigdy nie była otwierana. Od... Weźmy, odczepmy to. E, co tutaj mamy? Mamy tutaj dwa cartridge, cartridge, co ja mówię, mamy tutaj dwa, dwa pady, również przypominające pady do e, Sega Mega Drive. Trzy przyciski Fire, przycisk Start, Set. Mamy takie Ach, znowu coś przycięło. Mamy takie... To jest mocno, bardzo mocno włożone. Mamy takie dwa. Tutaj możecie zobaczyć, trochę się kabel już mi w ten żarł w, w styropian. Do tego jeszcze jest, do tego jeszcze jest, no kurczę, pieczone. Ach, wyłaź. Do tego jeszcze jest kabel antenowy, normalna rzecz i coś bardzo fajnego. Pistolet. Naprawdę pistolet fajnie wygląda. Zaraz, zaraz to wszystko podłączymy do telewizora. Zobaczymy, jak to nam się sprawuje. Podczas podłączania mm, znalazł się już pierwszy problem. Ta wtyczka jest taką wtyczką uniwersalną. Nie ma tutaj żadnej końcówki. Końcówki też nie było w pudełku, ale wydaje mi się, że identyczną wtyczkę mam na przykład przy niektórych akcesoriach do fotografowania, przy niektórych ładowarkach. Zaraz spróbuję to wymienić. W swojej ładowarce mam takie małe główienko, mam nadzieję, że ono będzie pasować. No, wygląda na to, że pasuje, także podłączmy to do prądu. Oczywiście nie będę męczył się z kablem antenowym, tylko po prostu konsolę włączę kablem wideo. Bez przesady, prawda? Mam wideo. Mamy audio. Konsolę musimy ustawić na wyjście A V. Też telewizor musimy ustawić na zdjęcie A V. Ech, podłączmy zasilanie, zobaczymy, co się stanie. O! Coś na ekranie widać, chociaż nie jest to nic ciekawego. Przycisk włączenia, włączenia nie za bardzo reaguje. Także jest to jedna z tych konsoli, które trzeba wyłączać, że tak powiem, <laughs> powerem. Włóżmy cartridge. Mam nadzieję, że wkładam go dobrą stronę. Ryzyk fizyk. Oczywiście oprócz kartridża musimy też podłączyć pad. No bo jak można by, jak można bez pada, że tak powiem, konsolki używać. Dobra. I niestety mam tutaj jakieś szumiki. Spróbujemy jeszcze raz. Łomatko. Jest! Jest! Dalej na ekranie są jakieś takie artefakty, także spróbuję jeszcze raz przeczyścić cartridge. Najbardziej prymitywna metoda na czyszczenie styków. Ale czasami daje radę. Czasami nie.
Dobra. Idzie. Jeszcze raz. O! Widzicie, już nie ma żadnych artefaktów. Ale coś mi tutaj nie działa pad w żaden sposób. Spróbuję podłączyć. Aha, nie działa mi pad, bo wziąłem zły pad do ręki. Nawet się świeci. No dobra, elegancko. Można wybrać grę, ale chciałbym reset. Chciałbym od jedynki. Super Mario, Tanki, Small B, Wild Gunner, Tanki dwa i znowu Small B. Także naprawdę mamy tutaj cztery gry do wyboru. Chociaż jeszcze tam się widzę, że pojawia Duck Hunt. Ta i jeszcze jakieś taksi. Nie, tylko tyle. E, to co, może zobaczymy e, Super Mario. No i co? To jest start. Tak, ten trzeci przycisk po prostu autofire. No, Mario jak Mario. Co mogę powiedzieć? Dobrze, tu mam przy sobie konsolę, kartridże Pegasusowe z innych konsol. To jest jeden ze starszych, pięćdziesiąt jeden w jednym. Że tak powiem, z epoki. Zobaczymy, jak się zachowa konsola. O, coś nie poszło. Nie jestem do końca przekonany, że ten kartridż działa, bo to kurczę, mówię, że wyciągnąłem taki naprawdę stary kartridż. On po prostu może sam z siebie nie działać. Tak, chyba coś takie samym kartridżem, ewentualnie jakaś niekompatybilność. Dlatego wypróbujmy jeszcze kartridż yy, zakupiony niedawno w Chinach. Ten powinien, tak, ten powinien działać i jak widzicie yy, działa, także konsola bez problemu łyka. Start? Start. Tu jest start na tym kartridżu. Konsola bez problemu łyka zarówno stare, jak i współczesne, jak i współczesne e, kartridże. Pady są wykonane całkiem dobrze. Naprawdę jest fajny plastik. E, powiem Wam, że jeszcze takiego dobrego plastiku, takiego dobrego plastiku jeszcze w tego typu konsoli nie widziałem. Naprawdę bardzo fajne, dobre wykonanie. Kurde, szkoda, że ten przycisk power nie działa. Ten z przodu przy-, przycisk do volume też to jest po prostu zwykła atrapa, żeby, atrapa, żeby upodobnić tą konsolę do, do Segi. No jeszcze kurczę, trzeba by wypróbować e, pistolet.
Kurczę, zrobię to. Zrobię to, wypróbuję jeszcze pistolet. Wybaczcie mi wybór telewizora, ale po prostu nie mogłem się powstrzymać, żeby wziąć ten malutki, bo jego mam po prostu na wierzchu. Zaraz włożymy do konsoli pistolecik. Tak on może być. No, bierzemy i patrzymy. No, piesku, piesku. O, jak widzicie, tylko to jest wersja na jedną kaczkę. To jest wersja na jedną kaczkę, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, <laughs> że działa, no, że działa pistolet. Także generalnie konsola całkiem fajna. Wszystko w niej działa. No, oprócz oczywiście guzika power, no i tego volume. Czyli jak widzicie, konsolka fajna, dobrze wykonana, z dobrego plastiku, wszystko działa. Dziękuję jeszcze raz Yaxesowi za podarowanie nam tego sprzętu. To na razie wszystko. Jeśli macie jakieś komentarze, jakieś uwagi, jeśli być może mieliście taką konsolę w domu, zapiszcie nam to w komentarzach pod spodem, pod filmikiem. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, a ja pozdrawiam Was i do zobaczenia. Borg, RetroGralnia.